Dzień dobry, moi drodzy. <clears throat> Dzisiaj kolejny raz w lesie. Mamy dzisiaj 26 czerwiec. Jest bardzo gorąco. W lesie, tam gdzie wejdziemy na górkę, to wiatr jeszcze nas owiewa, ale jak wejdziemy na niższe części lasu, to jest normalnie tragedia, przynajmniej dla mnie. Takie upały są ciężkie do zniesienia, a szukanie grzybów to jest chyba już tylko, <laughs> nie wiem, głupota. Ale nic, postanowiłem się wybrać, więc się wybrałem i już zauważyłem pewne owocniki, a mianowicie pieprznik jadalny albo pieprznik blady, kurka. Zaraz Wam pokażę, jakie sztuki udało się znaleźć. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. A jeszcze chciałem dodać, że niby deszcze padały, ale sucho jest totalnie. Masakrycznie. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, udostępniania, no i komentowania. I dziękuję za komentarze, za to, że jesteście razem ze mną. Zapraszam na film. Tu, moi drodzy, zaraz Wam pokażę pierwszy owocnik, aż sam jestem zdziwiony, że w ogóle coś udało mi się znaleźć. Trochę już obżarte te pieprzniki, te nasze kurki, ale jeszcze dobrze wyglądają. Mała fotka z pieprznikiem. Jak uda mi się załapać ostrość. Dobrze, może poszukam innych, a później będę szukał ostrości. Tu wygląda, jakby coś rosło, ale to tylko mała górka. Pewnie załapię dzisiaj sporo kleszczy, bo codziennie jakieś przynoszę do domu. Ale zobaczcie, jakie ładne okazy pieprznika. Normalnie szok. Jeśli komary mnie nie pożrą, to postaram się przeszukać te krzakory. O, piękne sztuki. Jak zwykle jestem bez koszyka.
I nie będę miał ich gdzie schować. Zawinę w koszulkę, a w samochodzie w coś się wsadzi. Wracam dalej tam. I szukamy. W takich krzakorkach przebieramy liście i doszukujemy się pieprzników. Patrzcie. Jaki fajny okazik. Jaki gruby. To pieprzniki blade. Są grubsze od pieprzników jadalnych. Ten obalony przez ślimaka, ale też nie omieszkam go zabrać. Przepraszam, że tak dyszę, ale strasznie gorąco. Zobaczcie, tu kolejny wylazł. W jednym miejscu powiem wam, że jest bardzo, bardzo ciekawy. Same pieprzniki blade. Już jestem lekko nakręcony. O, tego obłamałem. Widzicie też? Pewnie, że widzicie. Za chwilę wracam, tylko odłożę na kupeczkę. A tam jeszcze widziałem kolejne owocniki. Kurek. Zobaczcie. Tu mamy gigantyczną. Ale jeszcze tu przegrzebiemy, żeby nie zapomnieć o niej. O, tu kolejny owocnik wyskoczył. Gigantyczne te kurki, te pieprzniki. O, tu kolejna. Zobaczcie. Już dwie. Patrzcie. Trzeci. Ale będziemy mieli super. Super kurkę. Tu mamy jeszcze jedną. Ale w tych krzakach jest fajnie. O, skończyło mi się miejsce na telefonie, musiałem usunąć filmy, ale dalej włażę w te krzakory po tego pieprznika, żeby wam pokazać giganta. Pieprznik gigant, zobaczcie. Zobaczcie, jaki on piękny i wielki.
Jeszcze z tym człapunem, <laughs> z tym ślimakiem w środku, z tręciuchem. Zostawię mu korzeń. Ale pieprznik piękny. I szukamy dalej. Buszujemy w tych krzakorach. W takich krzakorach właśnie można znaleźć dużo owocników. Znajdę kolejne, to będziemy dalej pokazywać, co udało się znaleźć. Jeszcze pokażę Wam na małą kupeczkę. Kilka minut w krzakach wystarczyło. I zobaczcie, jakie piękne, wielkie kureczki. Tych gigantów już nie widać, ale zobaczcie, tu kolejny pieprznik. No, tu młode zalążki. Człowiek tak szarpie, wyrywa po tych krzakach, a później się okazuje, że zniszczył jakieś młode owocniki. Ale tu jeszcze Wam muszę pokazać. Tu jakieś maleństwo jeszcze. Tu jeszcze jeden piękny pieprznik blady. Niektórzy nie widzą różnicy. Ja już tam gdzieś skrobnąłem wiedzy i potrafię je odróżnić. Tu jeszcze mamy jakieś sztuki. O, tu kolejne. Zobaczcie, jakie grubasy. Jak mój paluch. <laughs> Normalnie będzie wyżerka. Niektórzy idą na targ, a ja po prostu do lasu. I szukamy dalej. Znalazłem jeszcze kilka. Podejrzewam, że powoli będzie koniec. Ten to bardziej przypomina pieprznika jadalnego niż bladego. O, tu mamy kolejny owocnik. I tu jeszcze jeden.
Ale komary się przynajmniej cieszą z mojej wizyty w lesie. Szaleją na całego. Jakiś rok chyba mocniejszy z tymi komarami. Bardziej uciążliwy. Ale nauczyłem się trochę wytrzymywać ten stan. O. I na tą chwilę to tyle. Albo aż tyle. Trochę perspektywa słaba, bo słońce nie chce pozwolić zrobić fajnego zdjęcia. O, tu jeszcze rośnie. Na samym brzegu. Tej kureczki nie widziałem. I to wszystko w otomińskim lesie, o którym był wczoraj taki częściowy film. W tamtym miejsce nie pojechałem, gdzie wycinają drzewa, bo nie chcę na to patrzeć już. Może nie, że jestem wrażliwy, ale denerwuje mnie coś takiego, co się tam dzieje. Moi drodzy, najpiękniejsze jest to wszystkim. Idziesz sobie przez las, odpoczywasz. Fakt, że trochę jesteś zaniepokojony, że nie możesz nic znaleźć, aż tu nagle trafiasz na piękne owocniki grzybów i radość wraca sama na usta. Koszyka nie miałem, zapakowałem w koszulkę, jak widzicie. Nie wiem, czy dobrze widać, czy nie. Zobaczcie, jakie gigantyczne pieprzniki. Z tej perspektywy lepiej się prezentują pewnie. No. I teraz spełniony <laughs> i szczęśliwy mogę wracać do domu. Pochwalę się w domu, pochwalę się Wam. Dziękuję za uwagę, moi drodzy. Pozdrawiam. Jeśli możecie, to zasubskrybujcie i do zobaczenia następnym razem. Cześć Wam.